Siemanko, jestem Querko i witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym filmie na kanale. I w tym filmie pokażę Wam kolejny autorski plugin, tym razem płatny. Jest to plugin na logowanie premium i no premium. No premium może się zalogować dopiero gdy wpiszę kod z mapy. Ale dobra, na razie Wam pokażę tutaj logowanie premium, czyli po prostu logowanie premium, jak sama nazwa wskazuje, jeśli jesteśmy na naszym koncie premium, to jak widzicie automatycznie nas tutaj plugin loguje i tak samo jest wsparcie Velocity i BungeeCorda, czyli tam na przykład jeżeli no nie jesteśmy zalogowani, mamy no premkę, no to nikt komend z BungeeCorda albo z Velocity nie może użyć, na przykład nie wiem, slash server, tak, czyli po prostu komenda do przenoszenia się na serwery poszczególne, czyli tej komendy nie może no, nikt użyć, jeśli się nie zaloguje. No wiadomo, na no premkę nikt nam nie wbije, ponieważ wtedy będzie miał nieważną sesję logowania. Dobra, pokażę Wam teraz jeszcze pluginy tego, nie pluginy, tylko komendy tego pluginu. No i jak widzicie, jest afterowe logowanie, jest komenda do rejestracji, do odrejestrowania gracza, do zmiany hasła, do sprawdzenia multikont, do whois, czyli takie, czyli wszystkie informacje na temat gracza, czyli kiedy się zalogował, kiedy stworzył konto, jakie ma dokładnie konta i takie tam inne, no różne tam są informacje. Ja tego nie pokażę, ponieważ tam jest moje IP też właśnie, więc to już Wam tego nie będę pokazywał. No jest jeszcze set last IP, czyli ustawia ostatnie IP gracza, no to takie bardziej dla mnie było, żeby sprawdzić, czy sesja logowania po prostu działa dla graczy no premium. No jest jeszcze komenda auth save, która po prostu zapisuje nam wszystkie konta. No dobra, także teraz przeloguję się na jakieś konto no premium i zobaczycie w akcji, jak ten plugin działa dla kont no premium. No dobra, także jestem już na koncie no premium i teraz Wam pokażę właśnie co i jak to wygląda z perspektywy gracza no premium. Czyli jak widzicie, dostaje on tutaj mapę, no i musi przepisać ten właśnie kod. No i jak widzicie, po przepisaniu kodu może się właśnie tutaj zarejestrować, czyli sobie dajmy jakieś tam hasło. No jak widzicie, zostaliśmy tutaj wyrzuceni z lobby, ponieważ zostaliśmy właśnie zarejestrowani. Ogólnie to można sobie wszystko pozmieniać w konfiguracji, co i jak, odnośnie właśnie tego, czy ma wyrzucać gracza, gdy się zarejestruje, czy ma nie wyrzucać, to już tam zależy w sumie od Was, tam wszystko możecie sobie dowolnie pozmieniać w konfiguracji. No i tutaj już mogliście zauważyć, że tutaj nas zalogowano z powodu sesji logowania, czyli jak sobie teraz wyjdziemy i wejdziemy, no to mamy tą właśnie sesję logowania. No i ta sesja logowania to też jest do ustawienia w sumie w konfigu, tutaj coś mi nie chce wejść.
Do ustawienia w konfiguracji. Także domyślnie jest chyba 5 godzin. No myślę, że jak dla graczy no premium to jak najbardziej to będzie odpowiedni czas. Jeszcze tutaj pokażę, zmienię IP i pokażę Wam, jak to wygląda, kiedy sesja już nam po prostu wygaśnie, albo jeśli no, ktoś inny będzie chciał wejść na konto, na przykład tutaj w tym przypadku tester start MC. Ok, IP już sobie zmieniłem, więc teraz jak sobie będziemy próbowali wejść na serwer, no to jak widzicie, mamy tutaj zaloguj się komendą, login, hasło. Oczywiście tutaj żadnych tych, no nie można po prostu nic używać. No i musimy się zalogować. No i dopiero jak się zalogujemy, no to będziemy mogli tutaj normalnie sobie grać. No dobra, także to by było na tyle, jeśli chodzi o ten film. Także plugin jest do zakupu na Discordzie AfterMC za 90 zł blikiem lub przelewem, natomiast 120 zł kosztuje PaySafeCardem, jeśli by ktoś chciał zapłacić, ale tylko i wyłącznie przyjmuje kody polskie, co najważniejsze. Także jeżeli chcecie kupić ten plugin, no to zapraszam do linku w opisie, tam jest właśnie Discord AfterMC.pl, no i tam musicie sobie wybrać odpowiednią kategorię, na przykład zlecenie, no i wtedy tam wszystko Wam wyjaśnię, jak możecie ten plugin właśnie kupić. No dobra, także to by było na tyle, trzymajcie się, no i do usłyszenia w kolejnym filmie, także siemanko.